Tajemnicze przygody pięciu zagubionych rzeczy. Czytała Magdalena Nawrot. W pewnym mieście, w niewielkim, ale przytulnym domu mieszkała dziewczynka o imieniu Lena. Była bardzo ciekawska, ale miała jeden problem. Ciągle gubiła swoje rzeczy. Mama często pytała: Lena, gdzie jest twoja druga rękawiczka? A ta nowa skarpetka? I czemu zniknął twój ulubiony szalik? Lena nigdy nie wiedziała, co odpowiedzieć, bo rzeczy po prostu znikały. Nie w pralce, nie pod łóżkiem, po prostu przepadały. Aż pewnej nocy stało się coś niezwykłego. Rozdział pierwszy. Gdzie znikają zagubione rzeczy? Lena obudziła się nagle, bo usłyszała szept. To nie był głos mamy, taty ani radia z pokoju obok. To był cichy szept dochodzący z szafy. Chodź z nami, Lena, mówił delikatny, niemal śpiewny głos. Dziewczynka wstała i uchyliła drzwiczki szafy. Na podłodze leżała jej stara zielona rękawiczka, ta, którą zgubiła zeszłej zimy. Ale rękawiczka drgnęła. Wreszcie cię znalazłam, powiedziała Lena, chwytając ją w dłoń. I wtedy stało się coś jeszcze dziwniejszego. Szafa rozsunęła się szerzej, a Lena zobaczyła tajemniczy tunel wypełniony ciepłym, migoczącym światłem. Wciągnęło ją do środka. Rozdział drugi. Miasto zgubek. Kiedy Lena otworzyła oczy, znalazła się w przedziwnym mieście. Nad ulicami wisiały szaliki, na płotach tańczyły czapki, a na dachach domów przysiadały pojedyncze skarpetki, jakby były gołębiami. Witaj w mieście zgubek, powiedziała wesoło rękawiczka, która teraz miała dwie małe nóżki i śmieszne rączki z paluszków. Lena aż otworzyła buzię ze zdumienia. Tu trafiają wszystkie zagubione rzeczy, wyjaśniła rękawiczka. Zostałam burmistrzem tego miejsca, odkąd mnie zgubiłaś. Mam na imię Rękawiczka Gustawa. Burmistrzem? Zdziwiła się Lena. Tak, każda zagubiona rzecz dostaje nowe życie i wybiera, kim chce być. Chodź, poznasz moich przyjaciół. Rozdział trzeci. Pięć niezwykłych przyjaciół.
Lena szybko odkryła, że w mieście zgubek rządzi piątka przedmiotów, które kiedyś należały do niej. Pierwsza to rękawiczka Gustawa. Została burmistrzem i opiekowała się innymi zagubionymi rzeczami. Druga to czerwona skarpeta Felix. Teraz był artystą malarzem i malował obrazy na niebie z kolorowych chmur. Trzeci, wełniany szalik Mimi. Została długim mostem łączącym dwa brzegi rzeki Zgubionki. Czwarty, złoty guzik Stefan. Otworzył najlepszą cukiernię w mieście, w której podawano pączki z posypką z kurzu. I piąty, granatowa czapka Olaf. Pracowała jako nawigator latających dywanów, pomagając nowym zgubom odnaleźć swoje miejsce. Lena była oszołomiona. Ale czemu po prostu nie wróciliście do mnie? Zapytała. Rękawiczka Gustawa westchnęła. Bo kiedy rzeczy się gubią, czasami znajdują swoje prawdziwe przeznaczenie. Lena zamyśliła się. Może to prawda? Może rzeczy miały swoje własne marzenia? Rozdział czwarty. Wielka misja Leny. Wtem w mieście rozległ się alarm. Ktoś porwał nasze guziki z herbatników, krzyczał Stefan z cukierni. Lena od razu postanowiła pomóc. Razem z Gustawą i Feliksem poszli tropem okruszków. Okazało się, że złodziejem był kapitan Zaginiony Klucz, który stracił swój dom i dlatego musiał kraść jedzenie. Jeśli pomożemy mu znaleźć miejsce w mieście zgubek, przestanie kraść, powiedziała Lena. Zaginiony Klucz dostał nowy dom w wieży starych zamków, a miasto znów było bezpieczne. Rozdział piąty. Czas na pożegnanie. Kiedy wszystko wróciło do normy, Lena zrozumiała, że musi wracać do domu. Ale jak? Zapytała. To proste, odpowiedziała Gustawa. Po prostu zamknij oczy i pomyśl o swoim pokoju. Lena zrobiła to i nagle znalazła się z powrotem w swoim łóżku. Spojrzała na podłogę. Jej rękawiczka leżała tam, dokładnie tam, gdzie zawsze. Czy to wszystko było snem? A może naprawdę odwiedziła miasto zgubek? Uśmiechnęła się i szepnęła. Dbajcie o siebie, moi przyjaciele. A w szafie cicho zaszeleściła stara zielona rękawiczka, jakby właśnie jej odpowiadała.